Dlaczego warto skorzystać z pomocy asystenta zdrowienia? Więc może warto powiedzieć, kim jest asystent zdrowienia. Jest to osoba, która przeżyła sama kryzys psychiczny. Najczęściej też ma doświadczenie w tym kryzysie psychicznym psychozy, której doświadczyła, i po pokonaniu własnego kryzysu psychicznego, po przejściu psychoterapii, po przejściu półrocznego szkolenia na warsztatach, po przepracowaniu własnej traumy, własnego kryzysu, odbywa następnie półroczny staż w placówkach różnego rodzaju, tak? Mogą być to szpitale, mogą być to domy pomocy społecznej, środowiskowe domy samopomocy, różne inne instytucje. I osoba taka, uzyskując wgląd we własne chorowanie, może stanowić taki pomost, być takim łącznikiem w pomaganiu innej osobie, która aktualnie przeżywa własny kryzys psychiczny. Może być takim łącznikiem pomiędzy pacjentem a personelem medycznym, psychiatrami, psychoterapeutami, psychologami. Może być łącznikiem pomiędzy tą osobą a rodziną, też tłumaczyć rodzinie sytuację, w jakiej znajduje się pacjent. Może towarzyszyć w procesie zdrowienia, mówić o swoim doświadczeniu zdrowienia, tak? Więc daje niejako też trochę nadziei temu pacjentowi, który jest w kryzysie psychicznym, że można ten kryzys pokonać, wrócić do pełnienia ról społecznych, na przykład do pracy, tak? I to może motywować tego człowieka, który doświadcza kryzysu psychicznego w jego procesie zdrowienia. Tak więc warto skorzystać ze wsparcia asystenta zdrowienia, kiedy w jakiś sposób wsparcie specjalistów przez edukację, czyli psychiatrów, psychologów, jest nie do końca jeszcze takie, że nie trafiają sami specjaliści przez edukację, tak? Psychiatrzy, psychologowie, że potrzeba uzupełnić to wsparcie przez taką osobę właśnie, która sama doświadczyła kryzysu psychicznego i być może ona też uzupełni niejako dotrze trochę bardziej do tego człowieka, tak, który doświadcza kryzysu psychicznego.